A Ty kiedy wymieniasz olej? Przed sezonem czy po sezonie? Są na to dwie szkoły i obie te szkoły mają na to swoje argumenty techniczne, ale jedno jest niezaprzeczalne. Kiedy wymienisz olej po sezonie, czyli przed zimą, to wtedy, gdy lato nadejdzie chwilę wcześniej, twój motocykl od razu jest gotowy do jazdy i nie czekasz w kolejce w warsztacie. No jest jeszcze jedna prawda, której nie da się zaprzeczyć. Jak wymieniasz olej, to zawsze z filtrem. A jeżeli chodzi o filtry, sieć sklepów motocyklowych Intermotors, i internetowa, i stacjonarna, przygotowała dla Was promocję. Kupcie 4 litry oleju, dowolnie którego, może to być na przykład Elf, i wtedy zgarniacie za piątaka, no za 4,99 filtr marki kn. Marki kn nikomu przedstawiać nie trzeba, to lider, jeżeli chodzi o filtry zarówno powietrza, jak i oleju i kilka innych dziedzin. Pochodzi ten produkt z USA, natomiast w promocji 4 litry oleju plus filtr za piątaka, w promocji udział biorą tylko 3 modele filtrów oleju. 303, 204 i 138. Mimo że tych modeli jest tylko 3, to przyznać trzeba, że te 3 filtry pokrywają ponad 50% aktualnych motocykli produkcji japońskiej i nie tylko, bo znajdują się w tej grupie także Arctic Caty, Yamahy i Triumfy z lat 90. i 2000. Także jest wysokie prawdopodobieństwo, że akurat jeden z nich, z tej trójki, pasuje do waszego motocykla. Na przykład 303 pasuje do mojej prywatnej Hondy CB750 z końca lat starych. Do swojej CB z powodzeniem mógłbym wziąć którykolwiek z tych olejów, ale chyba wybrałbym Elfa. To jest mniejsza sprawa, bo ważniejszy jest sam filtr. Zwyczajnie kn kosztuje 40 kilka złotych w tych modelach, ale w tej promocji z 4 litrami oleju płacicie za niego tylko 4,99. Promocja nie jest ograniczona czasowo, ale ilościowo, więc nawet jeżeli już wymieniłeś sobie olej, to po prostu kup na zapas, bo się opłaca, a te produkty się nie przeterminują. A no i pamiętajcie jeszcze o jednym, jak już wymieniacie filtr, pamiętajcie o uszczelce. Nie zostawiajcie dwóch uszczelek, wymieńcie ją. Promocja kn za piątaka obowiązuje w sklepach Intermotors i stacjonarnych w całej Polsce i w internetowym. Powodzenia w zakupach!